Oszustwo nigeryjskie. Policjanci z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości rozbili międzynarodową, zorganizowaną grupę przestępczą działającą na terenie Polski oraz Europy, odpowiedzialną za wyłudzanie pieniędzy metodą oszustwa nigeryjskiego. Tłumaczymy, na czym polega to przestępstwo i jak nie dać się oszukać.
Jestem samotną kobietą i koleżanka namówiła mnie na taki portal randkowy. Prowadzę swoją własną działalność gospodarczą, no ale jak to w życiu bywa, każdy potrzebuje z kimś czasami porozmawiać, więc zdecydowałam się spróbować. Była to taka typowa aplikacja randkowa i tam poznałam André Millera. Zaczęliśmy trochę ze sobą pisać.
W jakim języku pisaliście?
Głównie po polsku, czasami też po angielsku, ale nie było to dla mnie jakoś dziwne, bo przedstawił mi się jako marynarz, więc w sumie jakoś nie wzbudziło to mojego podejrzenia, że nie mówi płynnie po polsku. Pisaliśmy codziennie o różnych porach. Po pewnym czasie też zaczęliśmy rozmawiać ze sobą na Skype'ie. Wydawał mi się bardzo wiarygodny, bo nigdy nic ode mnie nie chciał i też nic mi nie obiecywał. Nawet czasami wysyłał mi drobne prezenty. Odbierałam często, może nie często, ale kilka razy przesyłki. W jednej był łańcuszek złoty.
Faktycznie były to wartościowe przedmioty?
Tak, jeden łańcuszek wzięłam y, sprawdzić do jubilera i okazał się, że mia- był warty kilku, kilkaset złotych, więc było mi bardzo miło, że mimo, że się nigdy nie widzieliśmy, André wysyłał mi takie prezenty.
Oszustwa bazujące na zaufaniu wywołanym chęcią szybkiego wzbogacenia się funkcjonują od setek lat. Oszuści zawsze podszywają się pod inwestora, spadkobiercę, uchodźcę, amerykańskiego żołnierza. Metody wciąż się zmieniają. Z biegiem czasu cyberprzestępcy coraz rzadziej wysyłają wiadomości przypadkowym osobom. Obecnie zazwyczaj typują swoje ofiary. Idealnym miejscem na nawiązanie kontaktu i zdobycie zaufania są portale randkowe, gdzie można odwołać się do romantycznej i wrażliwej strony człowieka.
Y, któregoś dnia też mnie poprosił, żebym odebrała dla niego wartościową przesyłkę. Tam miały być y, drogie rzeczy, które on miał ode mnie odebrać, jak się zobaczymy w kraju. Dostałam oczywiście z firmy kurierskiej na maila potwierdzenie, że taka przesyłka została do mnie nadana, ale też doczytałam tam, że będzie odebranie tej przesyłki wymagało zapłaty pieniędzy, więc trochę mnie to zdziwiło. To było sześć tysięcy złotych, dlatego natychmiast za-, zadzwoniłam na Skype'ie do André i zapytałam się, o co chodzi, no bo sześć tysięcy złotych, no to nie jest mała kwota. Ale André mnie uspokoił, że paczka jest wartości około pięćdziesięciu tysięcy, a to jest po prostu cło, które trzeba zapłacić i jak tylko się zobaczymy w kraju, to on mi natychmiast te pieniądze odda.
Oszuści po nawiązaniu bliższej relacji informują o dużej kwocie, którą muszą przekazać z ich kraju lub że chcą się nią podzielić.
Proszą o dane bankowe, pieniądze na opłatę manipulacyjną, administracyjną bądź podatek, który według nich należy zapłacić, aby uwolnić te pieniądze.
Wielomiesięczne, zaawansowane czynności operacyjno-rozpoznawcze pozwoliły nam na ustalenie prawdziwych danych personalnych osób związanych z tym przestępczym procederem oraz ustalenie ich aktualnych miejsc pobytu. W związku z tym przeprowadziliśmy zorganizowane działania na terenie województwa mazowieckiego, w którym brało udział trzydziestu funkcjonariuszy. W ich wyniku udało się zatrzymać siedmiu członków zorganizowanej grupy przestępczej odpowiedzialnych za dokonywanie tych właśnie oszustw. W trakcie przeszukań zabezpieczyliśmy sprzęt komputerowy, w tym telefony komórkowe służące do popełnienia przestępstw, gotówkę w kwocie ponad dwudziestu pięciu tysięcy złotych oraz mniejszej ilości narkotyków w postaci marihuany i haszyszu. Grupa była bardzo dobrze zorganizowana. Obcokrajowcy posługiwali się fałszywymi, podrobionymi dokumentami. Na terenie naszego kraju zakładali rachunki bankowe na fikcyjne dane osobowe i oraz na słupy. Kontakt ze swoimi ofiarami nawiązywali za pośrednictwem internetu, wciągając ich psychologiczną grę, podając się na przykład za amerykańskiego żołnierza, weterana, tajnego agenta, kapitana statku czy też samotnego ojca. Każdy, kto dał się nabrać, był przekonany, że koresponduje z osobami, które mają kryzys emocjonalny i potrzebują pomocy finansowej w związku z trudną sytuacją, na przykład problemami zdrowotnymi ich dzieci. Mężczyźni obiecywali przyjazd do naszego kraju celem ułożenia sobie wspólnego życia z pokrzywdzonymi oraz zwrot całej gotówki. Ostatecznie pokrzywdzone traciły oszczędności całego swojego życia, a oszuści wzbogacali się, transferując pieniądze na rachunki bankowe do innych krajów.